Projekt Chincana wykopuje małe fragmenty ziemi obok tych cyklopowych fortyfikacji, a to, co znajdują, jest niesamowite. Nawet natknęli się na coś, co może być zawalonym systemem tuneli. Lokalne legendy i podania mówią o rozległych podziemnych sieciach pod Sacsayhuamán.
W 1923 roku nastolatek wszedł do tunelu pod Sacsayhuamán i nigdy więcej go nie widziano. Kilka tygodni później pozostały już tylko osmolone ściany, bez ciała, bez odpowiedzi. Dziś, 100 lat później, nauka zaczyna potwierdzać to, co miejscowi szeptali od pokoleń.
To, co zespół odkrywa, to że te wielotonowe, precyzyjnie umieszczone, odporne na trzęsienia ziemi, cyklopowe ściany
Pod tymi kamieniami kryje się coś ukrytego, pradawnego i zaprojektowanego, a to, co odkryto, nie powinno istnieć. Zaginiony chłopiec i zapieczętowany tunel. Zaczęło się od historii tak dziwnej, że aż trudnej do uwierzenia, gdyby nie fakt, że znajduje potwierdzenie zarówno w milczeniu władz, jak i osmolonych ścianach. W 1923 roku lokalny nastolatek wszedł do wąskiego przejścia ukrytego pod fortecą Sacsayhuamán z pochodnią w dłoni. Tunel ten od dawna funkcjonował wśród miejscowych jako legenda. Mówiono, że prowadzi gdzieś głęboko pod Andy. Gdy chłopiec nie wrócił, jego rodzina błagała władze o wszczęcie poszukiwań. Ostatecznie wysłano zespół ratunkowy. Znaleziono tylko zawalony korytarz, ślady spalenizny na ścianach tunelu i ciszę, która zdawała się odbijać echem z odległych wieków. Peruwiański rząd zareagował, trwale zamurowując wejście. Nigdy nie podano żadnego oficjalnego wyjaśnienia, nie opublikowano żadnego raportu. Historia zniknęła, pogrzebana pod wiekami kamienia i milczenia. Ale zagadka nie umarła, trwała pod stopami turystów, czekając. Bo Sacsayhuamán to coś więcej niż cud starożytnej architektury. To pomnik z pokrywą. A to, co kryje się pod tą pokrywą, nigdy nie zostało w pełni zbadane. Nie dlatego, że nie można, ale dlatego, że ci, którzy próbowali, zniknęli. Sekrety pod kamieniem. Dla większości odwiedzających Sacsayhuamán to imponująca pozostałość po inżynierii Inków. Monumentalne mury z kamienia, ułożone z taką precyzją, że między blokami nie da się wcisnąć nawet kartki papieru. Niektóre z głazów ważą ponad 200 ton, a mimo to łączą się ze sobą bez zaprawy, tworząc zygzakowate linie, które przetrwały całe stulecia trzęsień ziemi. Hiszpańskie budowle runęły, te kamienie nie. Ale to, co widoczne na powierzchni, może być tylko początkiem. W latach 2010 na miejsce przybyli badacze wyposażeni w georadar. Ich celem nie były jednak mury, lecz to, co znajduje się pod nimi. Dane, które zebrali, wstrząsnęły środowiskiem archeologicznym.
Pod fortecą radar ujawnił puste przestrzenie, ogromne, kanciaste komory i ostro wykute korytarze w litej skale. To nie były naturalne jaskinie. Kształty były zbyt liniowe, spadki zbyt precyzyjne, całość zbyt uporządkowana. Niektóre z tych tuneli wydają się ciągnąć kilometrami, w tym jeden, który, jak się uważa, prowadzi od Sacsayhuamán do świątyni Coricancha w samym sercu Cusco. Jeśli to prawda, oznaczałoby to, że starożytni budowniczowie drążyli góry z taką dokładnością inżynieryjną, że współczesne narzędzia miałyby z tym problem. Dlaczego więc ich nie zbadano? Bo dostęp został zablokowany, a ci nieliczni, którzy tam weszli, nigdy nie wyszli. Zmęczony kamień i zakazane schody. Kilka minut pieszo od fortecy, niezgrabnie oparty o zbocze wzgórza, leży ogromny głaz zwany La Piedra Cansada, zmęczonym kamieniem. Ma prawie 9 metrów długości i waży ponad 200 ton. Wygląda, jakby porzucono go w połowie drogi, zbyt ciężki, by ruszyć go dalej. Według lokalnej legendy tysiące robotników ciągnęło go z odległego kamieniołomu, gdy nagle się ześlizgnął, miażdżąc procesję ludzi pod swoim ciężarem. Po tragedii ogłoszono go przeklętym. Ziemia, na której upadł, została uznana za świętą i zakazano do niej dostępu. Ale za kamieniem kryje się coś dziwniejszego niż sama legenda. Ukryta pod gruzem i roślinnością znajduje się prostokątna wnęka wykuta w ziemi. Wczesno-dwudziestowieczni odkrywcy opisywali ją jako formalne wejście, wystarczająco duże, by przejść przez nie pieszo. Twierdzili, że prowadziło do ogromnego podziemnego przejścia pod formacjami skalnymi Chincana. Hiszpańscy kronikarze, tacy jak Garcilaso de la Vega i Cieza de León, pisali już setki lat wcześniej o tunelu zaczynającym się właśnie w tym miejscu, prowadzącym rzekomo do skarbców pod świątynią Coricancha, wypełnionych złotymi posągami i skarbami ukrytymi przed konkwistadorami. W 1989 roku zespół lokalnych i niemieckich badaczy ponownie otworzył ten teren. Według niepublikowanych notatek terenowych odkryli sztucznie wykutą wnękę o głębokości niemal 4 metrów. Na ścianach widniały ślady narzędzi. Kamienne schody zaczynały prowadzić w dół, w ciemność. Ale w ciągu kilku dni projekt został zamknięty. Oficjalnym powodem miała być niestabilność zbocza. Krążyły jednak inne pogłoski. Podobno znaleziono symbole, wyryte w kamieniu, w języku starszym niż keczua, starszym niż hiszpański. Nie opublikowano żadnych zdjęć. Nie dopuszczono kontynuacji prac. I do dziś zmęczony kamień nie poruszył się nawet o centymetr. Rdzeń, którego nikt nie chce przyznać. Podczas gdy większość spojrzeń skupia się na potężnych zewnętrznych murach fortecy, największa wskazówka co do jej pochodzenia może kryć się w tym, co je wspiera. Pod widoczną strukturą znajduje się głębsza warstwa, mniej dopracowana, bardziej masywna, a pod pewnymi względami jeszcze bardziej zagadkowa. Te zakopane kamienie, odsłonięte jedynie w nielicznych miejscach przez erozję lub częściowe wykopaliska, nie pasują do żadnego znanego wzorca Inków. Co więcej, przeczą wszystkiemu, z czego znani są budowniczowie imperium. Zazwyczaj architektura Inków doskonaliła się z pokolenia na pokolenie, a jednak tutaj najstarsze, wizualnie i geologicznie, bloki leżą pod bardziej dopracowanymi warstwami górnymi.
Geolog dr Kurt Hall, który badał stratygrafię tego miejsca pod koniec XX wieku, zauważył coś jeszcze bardziej niepokojącego. Niektóre z tych fundamentów nie zostały po prostu ułożone na skale macierzystej. Zostały w nią wykute, jakby sama góra została wyrzeźbiona od środka. Ślady narzędzi były szerokie i głębokie, niezgodne z rytmicznym uderzaniem kamiennych młotków i miedzianych dłut typowych dla Inków. Takiej konstrukcji nie da się wytłumaczyć użyciem dostępnych wówczas narzędzi. Wymagała narzędzi, które nie pasują do znanych technologii z epoki. Co jeszcze bardziej zdumiewające, warstwy geologiczne sugerują, że części dolnej struktury zostały ułożone, zanim obecne wzgórze w pełni się uformowało. Oznaczałoby to, że teren został ukształtowany wokół konstrukcji, a nie odwrotnie. To doprowadziło do kontrowersyjnej teorii. Inkowie nie zbudowali pierwotnego rdzenia Sacsayhuamán, oni go zastali. Rozbudowali coś znacznie starszego, coś pozostawionego. Przekazy ustne Quechua, powtarzane przez pokolenia starszyzny, opisują to miejsce jako zbudowane od środka na zewnątrz. Przez lata odrzucane jako folklor, to zdanie nagle brzmi zaskakująco dosłownie. Gdy kamienie przemawiają. Poza architekturą i inżynierią, Sacsayhuamán zdaje się wchodzić w interakcję ze swoim otoczeniem w sposób, który współczesna nauka dopiero zaczyna mierzyć. Od lat odwiedzający donoszą o dziwnych efektach akustycznych między zygzakowatymi murami. Dźwięki, kroki, głosy, nawet klaśnięcia nie zanikają w naturalny sposób. Zamiast tego odbijają się, echem wracają, a czasem narastają w nienaturalny sposób, jakby same kamienie kształtowały powietrze. W 2005 roku badacze z Uniwersytetu San Marcos przeprowadzili testy rezonansu akustycznego na terenie obiektu. Odkryli, że częstotliwości między 200 a 500 Hz odbijały się z większą siłą między megalitycznymi murami niż w otaczającym terenie. Układ fortecy zdawał się wzmacniać konkretne tony. Niezależnie od tego, czy był to efekt zamierzony czy przypadkowy, zjawisko jest rzeczywiste. Niektóre dźwięki utrzymują się w nienaturalny sposób, jakby utknęły w dźwiękowym korytarzu. A potem są jeszcze wibracje. W 2018 roku zespół wspierany przez National Geographic umieścił czujniki niskiej częstotliwości w pobliżu obszaru Kocza. O świcie i o zmierzchu zarejestrowali głębokie rytmiczne impulsy, powolny, falujący wzór dochodzący z samej ziemi. Oficjalnie uznano to za efekt wiatru rezonującego przez porowaty kamień, ale jeden z badaczy prywatnie zasugerował, że kamienie mogą reagować na podziemne komory lub źródła energii, subtelnie strojąc całą strukturę. Starożytne andyjskie mity opowiadają o kamieniach, które się budzą, które mówią, które oddychają. Przez wieki uważano je za metafory. Ale co, jeśli to nie były przenośnie? Co jeśli forteca nie została zbudowana tylko po to, by przetrwać trzęsienia ziemi, ani nawet po to, by śledzić słońce? Co jeśli została zaprojektowana, by słuchać? Odkrycie mionowe, którego nikt nie chce zbadać.
W 2019 roku badacze sięgnęli po technologię pierwotnie opracowaną, by zajrzeć do wnętrza Wielkiej Piramidy w Egipcie, tomografię mionową. Śledząc cząstki kosmiczne przenikające przez materię, metoda ta ujawnia różnice gęstości, pozwalając wykrywać puste przestrzenie lub komory ukryte w litej skale, bez konieczności użycia choćby jednej łopaty. Zastosowana w pobliżu historycznego centrum Cusco, tomografia mionowa zarejestrowała coś całkowicie nieoczekiwanego pod niektórymi częściami miasta, w tym w strefach podejrzanie bliskich miejscu, gdzie rzekomo kończy się tunel z Sacsayhuamán do Coricanczy, skany ujawniły pustą przestrzeń w kształcie kopuły o szerokości ponad 10 metrów. Komora nie miała żadnego widocznego otworu powierzchniowego. Spoczywała zamknięta w litej skale, dokładnie tam, gdzie tradycje ustne i hiszpańskie kroniki kolonialne od wieków wskazywały na ukryte przejścia. Konsekwencje były oszałamiające. Oto niezależne, nieinwazyjne potwierdzenie naukowe, że coś stworzonego przez człowieka, albo przynajmniej nienaturalnego, leży zakopane dokładnie tam, gdzie od zawsze wskazywały legendy. A mimo to, po tym przełomie nie nastąpiły żadne wykopaliska. Nie wydano żadnych zezwoleń, urzędnicy nie podali harmonogramu, nie wydali wyjaśnień, jedynie ciszę. Jak na miejsce odwiedzane przez miliony i celebrujące swoje dziedzictwo na całym świecie, ta powściągliwość jest uderzająca. Jeden z badaczy zauważył ironię. W Egipcie wyniki mionowe wywołały światowe nagłówki. W Peru nie wywołały niczego, jakby to odkrycie nigdy nie miało miejsca. I tak komora pozostaje nietknięta, zamknięta pod miastem, które być może spoczywa na starożytnej infrastrukturze, której nigdy nie mieliśmy odkryć. Skoro jesteśmy w stanie wykryć coś takiego dzięki fizyce cząstek, to co jeszcze może się tam kryć, poza zasięgiem naszych instrumentów? Kamienie, które oddychają, drżą i pamiętają. Dla mieszkańców okolic Sacsayhuamán ta forteca to nie tylko relikt, to żyjący byt. Od pokoleń lokalni mieszkańcy opowiadają o dziwnych zjawiskach, głębokich, niemal niedostrzegalnych pulsacjach o wschodzie i zachodzie słońca, o buczeniu dochodzącym z podziemi i o igłach kompasu, które zaczynają wariować w pobliżu niektórych styków kamieni. Naukowcy zarejestrowali anomalia magnetyczne na terenie obiektu, a systemy nawigacyjne dronów sporadycznie zawodzą bez wyraźnej przyczyny. Te doświadczenia zacierają granice między mitem a pomiarem. Kiedy starożytne opowieści Quechua mówią o kamieniach, które oddychają i się budzą, współcześni badacze zaczynają słuchać z mniejszym sceptycyzmem. Forteca zdaje się wchodzić w interakcję ze swoim otoczeniem, nie tylko strukturalnie, ale także energetycznie. A mimo to dostęp do tuneli pozostaje zablokowany. Pozwolenia eksploracyjne są konsekwentnie odrzucane. Technologia pozwalająca zajrzeć pod powierzchnię istnieje, a dowody się mnożą, lecz wola, by stawić im czoła otwarcie, wydaje się nieobecna. To, co pozostaje, to cisza ze strony rządu, instytucji i samej ziemi. Prawda ukryta pod Sacsayhuamán może nigdy nie zostać odkryta siłą, może da się ją poznać tylko przez słuchanie. Słuchanie milczenia zapieczętowanego kamienia, rytmów wykutych w ziemi, historii zlekceważonych jako mit, bo czasem to, co zakopujemy, nie jest tylko historią. To pamięć zbyt niebezpieczna, by ją przywrócić, i zbyt potężna, by o niej zapomnieć.